Cześć wszystkim na kolejnym gniocie. Tu mamy silnik od wkrętarki. Jest zaizolowany, żeby się to nie rozłączało. Tu tak to wygląda. Tu przyjdzie o, do tego trzeba o w ten sposób. Ale chyba raczej to tak zrobię, że zdejmę. To całą obejmę i po prostu to sobie dospawam. Tak teraz. I to będzie zamiast dynama. <clears throat> Silnik wpadnie tutaj, będzie silnik od wkrętarki. Nawet nie wiem, czy tak to nie mogłoby być. Chyba że tu zrobię statyw, tak, ale to też raczej tutaj to odpada i dlatego wpadłem na genialny pomysł. A nie, widzicie, przeszkadza. Tak bym musiał gdzieś tu. O. I tu by było też nie głupie. W taki sposób dokręcić płaskowniki i na płaskowniki, ale tak nie chcę. Chcę to zrobić na dynamo, czyli montuję tu. Tak będzie odsuwane, dosuwane. Silnik wiadomo ustawi się tak jak trzeba, tak na przykład o. I zrobię z tego rower elektryczny. Tu mamy wkrętarkę, rozebrałem starą. To mamy tak. Przełączniki sobie te kable przedłużę do przełącznika. Przełącznik zrobię sobie przy kierownicy. Tu od akumulatora, czyli od silnika. A będzie tutaj silnik. Tak, przymocujemy nasze. To tak, te przedłużę do kierownicy, aż pójdą. Przełącznik. A te wrócą akumulator tu gdzieś na bagażnik, tak? Taki mały akumulator i zobaczymy, jak to będzie śmigać. Myślę, że to zda efekt. Tylko nie wiem, czy nie będzie potrzebne mniejsze kółko, tak? Żeby było, wiecie, docisk, tak? Ale to zobaczymy. Także taki pomysł wpadłem, sobie zrobić rower elektryczny z wkrętarki. Silnika od wkrętarki. Także zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Spróbuję to wmontować, wrzucić filmik, także serdecznie zachęcam i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kolejnym gniocie. Na razie.